Nie, no nadal będę miał nadrukowane dwa. No ale nadal, ale to jest nadrukowane na przełączniku.
Tu jest zaciąg.
Jak odwrócę, to nie, nie, nie. Tu jest, tu jest, tu jest e, szybko, a tu jest wolno.
Siema moi drodzy, jesteśmy na zawodach w Planecie. Jak widzicie, Hudy Series. Jeździmy modelami zdalnie sterowanymi, moi drodzy. Jak widzicie, są zawody, ścigamy się. Poczekajcie, przełączę kamerę, to wam wszystko lepiej tutaj będę pokazywał. Tu jest Darek. Siema Darek. Darek chyba coś zły. Tutaj zobaczcie, są modele, wszyscy serwisują modele.
Panowie, trochę ciszej z tyłu, bo ja siebie nie słyszę.
Tu jest sędzia.
Oj, przepraszam.
Sędzia, pomachaj. Nie chcę pomachać.
To zadzwońcie do siebie.
Sędzia, pomachaj. Sędzia nie chce pomachać. Tutaj jest tor. Zawody, zaraz będą jechali, się ścigali. Tu są Maćka modele. Maciek to jest nasz doktor, ordynator wariatów od R C. To jest dwa W D, to jest cztery W D, tak? Dobrze mówię?
No tak, nie chcę, nie, nie chcę być, nie chcę być inaczej.
Znalazł dzisiaj pięćdziesiąt złotych w kurtce zimowej. <laughs> Dobra, okej.
Ja na tej tego nie zrobię.
Zaraz będą jechali chłopaki, to wam pokażę. Ten już coś na dzień dobry zepsuł. Co żeś zepsuł na dzień dobry?
Orczyk, urwał się.
Co?
Orczyk się
Orczyk mu się urwał. Orczyk to jest to tutaj, to co do serwa steruje. Oj, sorry. Tu mamy owce. Pomachaj.
Siemanko.
Pokaż swoje torby, jakie ładne masz, czy nie chcesz.
A nie, no mam tutaj.
Patrz to. Zobaczcie, takie ładne torby robi na modele.
To jest jedna.
I wszystko. Tu ma, zobaczcie, tu, zobaczcie, jak ładna na ten, na narzędzia.
Nie, to nie, to nie ta.
Tak?
To jest, to jest prototypowa.
Nie, o.
Mam na koła.
O, na koła.
Także zobaczymy się później. Na razie muszę iść do, na bandę na tamtą.
D- dobra. Zaraz zobaczycie, jak pojadą. To mamy Bartka, jednego z lepszych kierowców na świecie.
Cześć.
Dobrze mówię, czy coś się zmieniło? Bo pół roku mnie nie było.
Nie, no nie na, nie na świecie, no ale wróciłem
Jak nie? W pierwszej dziesiątce zawsze lądujesz, no nie?
na O S-ie, ale to nie są Mistrzostwa Świata, wiadomo, że wtedy presja jest większa.
O Jezus, nie bądź taki skromny już. Dobra, okej, pokażę wam, jak jeżdżą. Jeżdżą, zasuwają. Tutaj mamy Sandrę. Na serwisie stoi, podnosi modele. Hej, siema wszystkim. Jesteśmy u nas w Łodzi na R C Sport Planeta. Pokażę wam trochę, jak tutaj teraz mamy treningi kontrolowane. <clears throat> Potem będą treningi, które będą się liczyły do kwalifikacji. Potem będą kwalifikacje, a na samym końcu będą biegi finałowe. O, widzicie, tam model leży, serwisant le- leci go podnieść.
To są, yy, tutaj teraz jadą modele dwa W D Off-Road. Yy, tak, w skali jeden dziesięć, yy, trzynaście i pół stok, czyli taki silnik mają, wszyscy jeżdżą na tym samym silniku, regulatorze. Są też klasy Modified, gdzie jeździ się na czym tylko dusza zapragnie i tam bardzo szybko jeżdżą te modele. Znaczy tu też, posłuchajcie, nie masz takiej mega różnicy między tymi mega szybkimi a tymi, bo niestety prosta jest tylko jedna, a liczą się zakręty umiejętności. Tam, tam stoją na podejście, stamtąd ludzie sobie sterują. Tak jak widzą, stoją serwis, serwisantki i serwisanci w żółtych kamizelkach. Ich zadaniem jest podnoszenie modeli. A dzień dobry, byłem z panem na zielonej szkole. Miło mi, że byłem z tobą na zielonej szkole. To ja z Kolonii. Siema, ty z Kolonii. Coś jeszcze pisaliście? Hej, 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 elo, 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 dobra. Także mówię, tutaj, tam so, siedzi sobie sędzia główny. Tu są serwisanci, tutaj z, y, mamy ten i jeżdżą sobie wszyscy, tak? Tak jak widzicie. Tu jest tor, pójdziemy tam może do tej hopki.
Na pewno na hali to, to Ale najlepiej.
Jednodniowe, no ale...
Tutaj się, stoją sobie, sterują, kierują stąd. A jesteśmy u nas w Łodzi na R C Sport Planeta, na takich zawodach Hudy Series, tak jak macie zresztą tutaj logo. Tak. Porobię wam dzisiaj kilka live'ów, to jest pierwszy. Na razie są takie luźne treningi. Potem będą treningi kontrolowane, dzięki którym y, będzie się odpowiednio rozstawionym do kwalifikacji. Są trzy kwalifikacje. Trzeba zrobić najlepsze czasy, najlep- największą ilość okrążeń. I potem są finały. Widzicie, jak fajnie zasuwają? Naprawdę jest mega, mega, mega frajda, mega fun. Siup, siup. O. Biegi, biegi, biegi są yy, pięciominutowe w klasie jeden dziesięć na hali w elektrycznych. Ofro, yy, spalinowe nie jeżdżą, no bo ciężko, żeby na tej hali nie ma warunków. Są na świecie. Ja z Kolonii. Siema, ty z Kolonii. Siema, siema. A ja dzisiaj ode mnie z Łodzi. Z Łodzi mamy tutaj zawody na R C Sport Planeta. Nowa seria, Hudy Series się nazywa, tak.
Także jak widzicie, wszyscy sobie jeżdżą, dobrze się bawią. Patrzcie, ta, takich małych też mamy. Siema. Siema. Te, takich małych też mamy, trochę większych. I takich małych mamy, siema. Siema. I takich większych też mamy, siema. Siema. W grupach jeździ się po dziesięć osób. Przeważnie, chyba że jest mniejsza grupa, mniej osób. Ale grupy są po dziesięć osób. Te osoby będą schodziły, wchodziły na serwis i serwisowały następną grupę, która będzie jeździła. No bo jak widzicie, trzeba podnosić czasami modele, bo się wywrócą. Coś się stanie na torze. No. A tutaj dzisiaj u nas jedyna jeżdżąca dziewczyna dzisiaj. Nie, to nie ten, to ona tutaj. Sandra. Okej, dobra. Siema, siema. Siema, chłopaki. Siema, misiu. Buzi byś dał.
Siema, o, cześć, cześć, dzień dobry, Żubik.
To... Siema. Przepraszam cię. Tutaj widzicie, modele leżą.
Na osiem S, nie?
Leżą modele, tu się serwisuje. Ja wam pokażę mój. Pokażę wam, jaką mam posklejaną karoserię. Ja ją nazywam skurczybyk, zobaczcie. Powinienem nową, pokurczona. Także teraz widzicie, wchodzi następna grupa na podest. Ci, którzy jeździli, odkładają tam modele, idą na tor i idą w odpowiednie miejsca serwisować, serwisować, podnosić modele innych. Także widzicie, tu jest jedna. O, teraz zrobią sobie rozjazdówkę, a za chwilę... Po... Oj, pierdut, ale stanął na koła. Także dobra, moi drodzy. Na ten czas, moi drodzy, wszystko. Poczekajcie, przybliżę się, potem wam zrobię następne live'y. Trzymajcie się od nas tutaj z Łodzi. O, jakiego mam ładnego zajączka. <laughs> Trzymajcie się od nas z Łodzi, z R C Sport Planety. Zawody Hudy Series. Do później.